No a tutaj idziemy do kałuży.
Mama.
Mama? Mama to nie ma kaloszków.
Mama.
Mama nie ma kaloszków. A ty wejdzie. Mama ma adidaski. A ty masz kaloszki. Kaloszki można na kałużę, więc pochodź sobie. <laughs> Oj! O matko, jak strzeliło! <laughs> U mnie dzisiaj strefa kreatywna plus śniadanko. Dzisiaj jajka z majonezem, pieprz, sól. No kto tego nie pamięta z dzieciństwa? Kawka orzechowa zrobiona. W takim pięknym lisku. Chyba go kiedyś w Pepco kupiłam. A tu mam kredki Wumer i ten obraz, wyzwanie fiolet, zieleń i pomarańcz. Nie do końca mi wychodzi na razie, ale no taka baza jest już zrobiona, także jeszcze kwiaty tą dziewczynkę zrobię i jeszcze będę pracować bardzo nad tłem. Bardzo, bardzo. Synek się bawi, a ja bardzo dużo myślę. Nie wiem, ostatnio mam jakieś bardzo duże przemyślenia i teraz wyszło tak piękne słoneczko. U nas dzisiaj jest naprawdę piękna pogoda. Aczkolwiek całą noc i wczorajszy dzień padało, dzisiejszy poranek też padało. Mogliście zobaczyć, że byliśmy dzisiaj na kałużach z synkiem. Później zabieram chłopców po szkole i jedziemy, bo obejrzeliśmy dzisiaj miasto i są takie ogródki działkowe i tam są takie bramy jakby wjazdowe do nich i tam jest taki parking. No i na tym parkingu są tak ogromne kałuże, a że chłopaki mają już swoje kaloszki, to będziemy korzystać z tego czasu i spędzimy go chwilę właśnie tam. Będziemy skakać po kałużach, co może Wam później jeszcze pokażę. No i na koniec pokażę Wam, jak powstał. Za chwilę pójdę i będę nagrywać dla Was film o kredkach. W sensie to nie będzie jakiś taki materiał mega porównawczy czy coś. Po prostu opowiem Wam pewne kwestie o kilku kredkach, które mam na przykład z temu, które mam takie naprawdę solidne, drogie kredki. Mam też takie kredki typu Color, czy jakieś inne takie tańsze kredki. Ja Wam dzisiaj o nich trochę poopowiadam i też Wam dam materiał. Co, synku? Tak u nas wyglądają zabawy, także zbudowaliśmy samochód z klocków drewnianych. Tak, synek? No. <gasps> O no. Naprawiamy? Ale razem. Dobra. Teraz tu. A! Szyba spadła.
O, o. Ten. Ach, udało się. Brrm. O! Taki daszek ma samochód?
Mhm.
<laughs> No to... Tam brum brum był, no. I jak on jedzie?
Mhm.
Brum, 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 brum. A! Bum!
Mama!
O nie. Mama zepsuła. Bum, bum. Naprawiamy?
Mhm.
A tu sprzedały się kredki Brutfuner 520, także muszę w nich upchnąć teraz, bo on nie ma tych tacek, pamiętajcie, bo gdzieś je po prostu zapodziałam. Także będę tutaj upychać różne, różne materiały, no i mam taki gigantyczny karton, więc tak, to upycham do środka i myślę, czy przypadkiem jeszcze takich torebek foliowych, jakbym, o tak, dokładnie, torebkę foliową dopchnę i teraz to siedzi dosłownie na sztywno. Żadna kredka nie czuć, że lata, także druga. No i mamy cały wielki karton. A tu było bardzo duże zamówienie, bo do tego doszły jeszcze kolorowanki, 4 sztuki. Ostatnio malowaliśmy obraz. <clears throat> A dziś dodamy zieleni. Jeszcze go nie skończyłam, także kilka dni minęło. Czas go zacząć, bo muszę odlepić to taśmę w końcu, żeby mi się w końcu ten obraz nie zepsuł. Boję się, że po prostu tutaj ta taśma, o, no już się mi rwie, także może ją odlepmy po prostu. Może ją tu odlepmy na razie. W razie co dolepimy drugą, bo boję się, że po prostu będzie tutaj mega, mega porwane. Więc dołóżmy sobie dzisiaj tutaj trochę zieleni. Mam tylko chwilę czasu, więc tylko chwilę pomalujemy. To jest chyba ten najciemniejszy. Więc dołóżmy tu zieleni. Nie wiem, czy to nie będzie zły pomysł, ale dobra. Idźmy na żywioł. Zobaczymy, co z tego w ogóle tutaj wyjdzie. Bo na razie ogólnie podoba mi się cała ta kolorystyka. <clears throat> Także tutaj połączymy sobie te kolorki. Może nie do końca tutaj będzie to wyglądało. Troszkę tej ciemniejszej zieleni tutaj dodamy na tych brzegach. O, przyciemnijmy tutaj ten dół.
A z drugiej sobie damy tutaj też ciemniejszą. Dobra, i teraz jasny kolor na to nakładamy, żeby to ładnie wycieniować. Już bałam się, że nie wyłączyłam kamery. Ja pitole. Co się dzieje? Ale tak, ja jestem chora, więc chora po prostu coś się dzieje z zatokami. Strasznie po prostu boli. Bolą zatoki, więc no do najprzyjemniejszych ten czas nie należy. Mam jeszcze taki zielony, taki brudny, 152 kolorek. Dołóżmy go, on jest taki bardzo brudny, więc dołóżmy go. On fajnie tutaj zblenduje nam i trochę w taki pomarańcz nam tutaj jedzie ten kolorek. No i od tej strony chcę dodać tej czerwieni trochę. Więc tutaj pogłębimy ten kolorek, który delikatnie przed chwilą blendowaliśmy. Myślę, że to będzie dobrze tutaj wyglądało i delikatnie w taki pomarańcz tam przejście przeszło. Myślę, że jest ok. Tak, podoba mi się to. Czy gdzieś jeszcze? Potem będziemy oczywiście wszystko przyciemniać, gdzie tam potrzeba, czy rozjaśniać. No zależy, co będziemy potrzebować jeszcze w danym miejscu. Kurczę, podoba mi się to. Widzę tą jesień tutaj. Serio, widzę tą jesień, więc jest naprawdę dobrze. Myślę, czy trochę do tych książek tej zieleni takiej nie dodać, bo dawno nie było tutaj nic takiego dodawane, więc lekko tutaj dodamy tej zieleni. To jest taka bardzo zgaszona, więc bardzo wygląda podobnie. Damy trochę tej ciemniejszej jednak. Tak, to jest dobry pomysł. Więc tutaj dodamy, tak, zapatrzyłam się w ekran po prostu. Bo tu wcześniej dodałam brązu, ale ta zieleń tutaj komponowała się przepięknie. Mam tutaj ciemny brąz, więc tutaj też delikatnie tej zieleni dodamy. I tutaj. I teraz mi się wydaje, że to tak będzie fajnie, spójnie wyglądało. Więc i tutaj sobie dodamy tą zieleń. Wygląda to naprawdę zacnie. Podoba mi się to. Tak, teraz dodamy tak ten liść bardziej na czerwono do.
A górę damy tym ciemnym rudym, co robiliśmy wcześniej, wszystkie inne elementy. Tak, i wezmę teraz taki jasny żółć. I tutaj wycieniujemy całą tą resztę. Co dalej możemy zrobić? Chciałabym dodać jeszcze gdzieś dodać coś. Tutaj dodamy tej czerwieni. I tu teraz damy ten rudy. I weźmiemy ten pomarańcz, żeby to wszystko jakoś ze sobą połączyć. Tak, to jest to. Dobra. Dobra, co tu możemy dalej jeszcze dać? Ten brąz. Tutaj bym chciała dodać zieleń na ten... Jak to się nazywa? Powiedzcie mi szybko, szybko, szybko. Kocyk. Kurczę, zapomniałam wam nagrywać. Zobaczcie, ja już tło robię i zrobiłam wszystkie liście, tło, zostały mi same myszki. Kurde, zapomniałam wam nagrywać. Tutaj trochę wycieniowałam, mam nadzieję, że wam się spodoba. Nie wiem, mam wrażenie, że wpada w zieleń, ale to jest ten brązik bardzo ciemny, bardzo zimny, plus żółta kredka. Także ja sobie dalej tutaj podkładam pod rękę, bo ta ręka no aż się świeci od tych kredek, więc podkładam sobie i sobie po prostu misiam te kredki i sobie cieniuję tutaj, blenduję, łączę te kolorki. Także tutaj to warstwowanie, warstwowanie, dokładanie po prostu, żeby tego białego nie było nigdzie widać, a blendera za bardzo nie chcę dziś używać tutaj. To będzie taki piękny obraz typowo barwami jesieni. Mam nadzieję, że Wam się spodoba serio, bo ja na chwilę obecną jestem bardzo zauroczona tym obrazem. Także działam na nim prężnie tutaj. Okrężnymi ruchami tutaj cały czas prężnie działam. Przed chwilą tutaj jeszcze bardzo dużo cieniowałam, o tutaj, od tego ciemnego brązu. Tutaj wszystkie kredki mam, których użyłam. I zaraz będziemy robić to od góry, więc tutaj kawałek tylko jeszcze kończę tutaj, bo już mi się nie podoba to blendowanie tutaj. Jest za duże przejście między dwoma kolorami, więc dokładam sobie 149.
O, teraz ładniej. To jest właśnie taki przejściowy odcień między tymi dwoma pomarańczami, takimi rudymi, co miałam. I chyba dotąd tylko robimy i tutaj cieniowanie musi wejść dalej. Dobra. Tutaj sobie tak zasłonię, żeby tutaj położyć rękę. I bierzemy ten najciemniejszy 112. Czekajcie, jak to położyć tu. I najpierw przyciemniam, wow, przyciemniam sobie ten brzegi. No i lecę od dołu, czyli tutaj okrężnymi ruchami. I sobie tutaj tak cieniuję delikatnie. Tutaj już bardziej lekko. Przy okazji podglądując to, co tutaj przed chwilą malowałam. Tak, żeby te przejścia były jak najbardziej takie ładne, delikatne, żeby nie było przejścia typu z zieleni w czarny od razu przechodzę. No nie, no jednak te zieleń trzeba jednak te przejście jednak delikatne chociaż zrobić, więc tutaj mamy właśnie robione przejścia od brązu do żółci. Tutaj tak delikatnie, tylko aby mniej więcej tknąć tą kartkę leciutko. <clears throat> Teraz biorę ten bardziej rudy, czyli 158. To są ciągle te same barwy, które używałam na cały obraz. Także tu dokładam tej ciepłej poświaty, bo ten jest bardziej ciepły, tamten był bardziej taki chłodno-czerwony, albo ciepło-czerwony, o ciepło-czerwony. Także teraz dokładam sobie taki odcień, tutaj delikatniutko już tylko miziam. Także zaraz skończymy obraz. Jeszcze myślę, jak myszki zrobić, ale chyba je zrobię takie beżowe. Myślę, żeby było fajne takie. Muszą być na pewno ciepłe, bo cały obraz jest w tonacji bardzo, bardzo ciepłej, rudej, więc myszki nie mogą być stricte rude, bo po prostu się zleją nam z obrazem. Więc zaraz coś tutaj wymyślimy. Teraz czas na przejściową kredkę 149. Wygląda trochę jak żółć ciemny, ale jest taka, no taka bardzo ciepła, wręcz trochę w pomarańczową tonację wpada, więc tutaj najeżdżam na razie Trochę tutaj, żeby to wszystko jednak zmieszać z tymi odcieniami, żeby tu piękne przejścia się robiły, czyli delikatnie nakładamy kolor na kolor, żeby to po prostu fajnie wszystko się ze sobą łączyło. I tak zawsze robimy. No bez tego to niestety nie będziemy mieć fajnych przejść kolorystycznych, chyba że macie stricte jakieś inne fajne pomysły na łączenie kolorów. Ja w formie ciągle takich kółeczek robię, mniejszych i większych, te wycieniowanie, żeby to ładnie wszystko tutaj wymieszać, ładnie połączyć, żeby to było jak najlżejsze mieszanie kolorów, jak najładniejsze przejścia, takie naprawdę fest piękne porobione. Także tutaj robimy. Dobra, jeszcze troszkę tutaj najdziemy, lekko przy kwiatuszku. I teraz bierzemy się za kredeczkę numer 116. No, ostatni numerek 116, czyli ta żółć, którą malowaliśmy tutaj prawie każdy listek, prawie każdą blendowaliśmy żółtym odcieniem wszędzie praktycznie. To jest właśnie ten kolor, nie dokładam nic nowego. Także teraz uzupełniamy znowu na ten żółty, najeżdżamy, ten taki ciemniejszy, którym przed chwilą robiliśmy 149. Mamy budzik po synka, także ostatnie elementy i lecę po synka. Także tak, tutaj lecimy na żółto. Tutaj tak samo w formie kółeczek zakręcamy delikatnie i ładnie przejścia tutaj robimy. Tutaj za bardzo nie nachodzę już, tylko tak leciuteńko, tylko żeby delikatnie tu połączyć wszystko. Bo tutaj jednak jeszcze ten jeden bok trzeba będzie zrobić, prawda? Czekajcie, odsunę wam kamerę. Bo jednak ten bok jeszcze trzeba porobić, no i ten wyblendować, prawda? Bo jest różnica między tym a tym, aczkolwiek fajny zamysł na początku miałam, żeby to chociaż zrobić. Także teraz zostało nam takie uzupełnianie o tutaj, tu gdzie mamy po prostu możliwość, to po prostu maluję elementy całe, które były po prostu puste, więc uzupełniam to tutaj. No i mamy te takie przejścia, czyli delikatnie w formie kółeczek znowu jadę sobie i łączymy już teraz wszystko, najeżdżając na poprzedni kolor oczywiście. Nie tylko pustą przestrzeń, ale najeżdżamy na poprzedni kolor, który malowaliśmy. Wtedy uzyskujemy takie piękne, łagodne przejścia. Tutaj jest za duże przejście, widzicie, kolorystyczne, mam nadzieję, że widzicie, więc dokładam tego ciemniejszego odcienia, żeby delikatnie to stonować. Mam nadzieję, że zaraz tu się wszystko wyblenduje.
Także tak, łączymy tutaj dalej. Zobaczcie, jestem na tym bardziej ciemniejszym pomarańczu, aż na ten czerwony delikatnie nachodzę, bo tutaj widzę te takie białe przejścia, białe takie siateczki, więc wszystko tu uzupełniam kolorkiem. Mam wrażenie, że potrzebuję tego ciemniejszego jeszcze tutaj, żeby to delikatnie pouzupełniać, bo tym bardzo jaśniutkim no nie wypełnię tych wszystkich luk. Także tak, trochę tutaj te przejście jednak trzeba przyciemnić. O. I teraz dopiero na ten żółć będziemy nakładać. Tak, teraz jest o wiele, wiele lepiej. Także i tutaj nakładamy. Teraz tutaj będziemy przechodzić dalej w formie kółeczek. Ostatnie linie pociągnięcia i potem się odezwę, jak będziemy malować myszki. Na ten moment wygląda to tak. Możecie mi powiedzieć, czy Wam się podoba. Tak to na ten moment wygląda. Ja się z Wami na razie żegnam, albo widzimy się jeszcze przy malowaniu późniejszym. Nie wiem, jak to będzie, bo niestety, ale muszę po synka jechać, a później już wiecie, przy dzieciach nie mam za bardzo możliwości nagrywać. Chyba że to będzie nocą, więc już światło będzie też nie fajne, typowo sztuczne. Omiatam resztki, strzepuję z pędzelka, żeby tu fajnie wszystko ogarnąć. Pędzelek pyk. Super! Baw się, póki są kałużki, bo niedługo się wsiąkną i nie będzie już. Wow! <laughs> Fajnie, co? No, baw się. Dobra, chodź po brata, idziemy i zaraz wracamy na kałużę, co? Jedziemy na te duże kałuże, co tam były ostatnio były. Okej? Powiem wam, cudowny czas. No, koło. No. Fajnie tak się pochlapać w wodzie?
Mama!
Co?
Tak?
Tak, to jest gąbka, nie rusz. Co chłopaki, lecicie bawić się dalej?
Tak.
Dobra. <laughs> Cudowny czas, serio. Sama pamiętam, jak skakałam po kałużach. <laughs> Urwisek mały! O, już patrzę!
A ja Wam bardzo dziękuję za wspólną kawusię, za wspólny czas i zapraszam Was do kolejnego odcinka z serii vlogowej, gdzie będziemy kończyć ten obraz. Chyba że to będzie stricte gadane kolorowanie. Nie wiem, jak to wyszło. Przepraszam Was bardzo, ja jeszcze nie wiem, więc Wy na pewno jak już oglądacie, to wiecie, co to było. Czy gadane kolorowanie, czy vlog. Także ja Wam bardzo dziękuję za tą możliwość spędzenia z Wami czasu i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!